Dzień dobry. Zasypujemy wobec tego. Zasypujemy tą wodę. Najpierw zrobimy tak. Zmierzymy temperatur. Ja może otworzę na chwilę. Tak będzie klimatycznie. Mam nadzieję, że woda jest już gotowa. Ale żeby była pełna dokumentacja, to oczywiście mierzymy temperaturę. Na razie 40, 50 rośnie. 57, 62, 66, 69, 71, 2, 72 stopnie. Idealnie. Zmierzymy pH. Robert, dziękuję za profesjonalne urządzenie do pomiaru. Coś dobrego, naprawdę. Dosyć wysokie. 7,8. To wysoko, nie? 7,8. No i dobra. Wrzucamy worek. O tym nie zapominajcie, użytkownicy brewbagów. Nie wrzucajcie nic bez worka. No i co? I wrzucamy słody. Wszystkie razem z płatkami. Mieszając oczywiście. A robimy to w ten sposób. Bardzo ładny zapach. Na razie taki zbożowy. Nie chlebowy, nie słodowy, a zbożowy. Taki delikatnie szarpiący. Teraz lecą ciemne. No i wędzonka poleciała na sam koniec. Ja tutaj teraz odmierzę Timer godzina. Poszło. Zmieszam grudy. Zresztą ja wam pokażę, jak to wygląda. Mniej więcej tak. Nie ma grud. No, także tak to wygląda. Moi drodzy, to wszystko. Teraz czekamy równą godzinę czasu. Wyciągamy worek i zaczynamy gotowanie przez godzinę czasu. Potem zlewamy do fermentora, aby wszystko schłodzić, a fermentor ląduje z tym schłodzoną naszą substancją, czyli brzeczką, do kanału, a jutro zaszczepienie drożdżami. A do Was prośba, bo mam nadzieję, że te odcinki są w tej chwili tak skonstruowane, pocięte i zrealizowane, że nie zawracają, nie rozciągają się w czasie na tydzień. Są tak zrobione, że w miarę pokazują w miarę sposób lekko chaotyczny, ale w miarę zorganizowany, to się nie zaprzecza, sposób warzenia piwa z zacieraniem. Jeżeli macie pomysł na inne sytuacje, jeżeli nosicie się z zakupem na przykład jakiegoś sprzętu i nie wiecie, czy on się sprawdza, czy nie, i nie ma tego na kanale Browar Gdynia, ani na żadnym innym kanale o warzeniu, no to piszcie śmiało w komentarzach, co tutaj jeszcze zrobić. Jak mówię, chodzi mi po głowie, nastał sezon taki piwowarski, więc chodzi mi po głowie cały czas, od dłuższego czasu, wypróbowanie jakiegoś automatycznego systemu do warzenia piwa na zasadzie kobry czy czegoś innego sprzętu. Mam świadomość ograniczeń tego sprzętu, czyli niskie balingi, taka sobie wydajność. Ale jednak w domach, w tych domach na rynku pierwotnym, w których tak naprawdę już gazu coraz rzadziej się gaz podłącza, jest prąd, może i taki garnek automatyczny byłby rozwiązaniem. No nie każdy ma garaż, nie każdy ma gaz w domu, więc no myślę jeszcze nad różnymi kwestiami, którymi można urozmaicić kanał Browar Gdynia. Ja tym samym dziękuję Wam za ciągłą subskrypcję, bo dochodzą cały czas nowe osoby, których serdecznie pozdrawiam. Jeżeli nie możecie czegoś znaleźć, piszcie do mnie na priv. Zdarza się. Raz w tygodniu ktoś do mnie pisze z jakimś zapytaniem.
I cóż, spotkamy się za godzinkę. Część druga. Kończymy powoli zacieranie. Ja tu jeszcze przemieszam. No, zastanawiam się, czy to nie będzie zbyt ciemne piwo z tym słodem black. <laughs> Już jest taki stout. <laughs> Spójrzcie na to. Nie ukrywam, że taki staucik wyszedł. Taki staucik. Nie bądźmy złej myśli, nie bądźmy złej myśli. Ja tutaj sobie jeszcze... Jakże to zupełnie inaczej wygląda na takim aparacie niż w rzeczywistości. Znaczy zaraz to ocenimy. Tak chodzę, chodzę, termometr, termometr, termometr. Zostało nam 8 minut zacierania. Zaraz zobaczymy. On, termo. Nie, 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 co tu się dzieje? Termo. Zaraz zobaczymy sobie, jak to tu wygląda z temperaturą. No, a tak na poważnie nie jest źle. To jest typowa szlenkera. Piwo raczej brązowe niż stoutowe ciemne. No może trochę za dużo słodu black się wsypało, przyznaję. Temperatura 64 stopnie. To nie jest źle. Wierzę, że się zatarło. Zaraz zobaczymy. Ja poleję do szklanki, jak będę wyjmował wora. Pamiętamy 27,5 27,5 litra było wlane. No poczekamy te 7 minut. Jaki aromat? No powiem wam, że to znikło. Ten oscyp zniknął, przynajmniej w tym momencie. Nie, dobra, jest. Z tym, że tutaj jest jakby coś dymnego teraz wchodzi. Nie ma jakiegoś tam oscypka wielkiego. Nie mam próby jodowej przy sobie. Zresztą to nieistotne. W tym wieku już nie robię próby jodowej. Sprawdzimy sobie pH. To już tak naprawdę dla Dla sportu to robię. I w formie takiego dziennika. No i sprawdzę też baling, jaki wyszedł przed, znaczy po zacieraniu, a przed wysładzaniem. No tak, żeby to wpisać do programu, żeby to wszystko było w miarę mierzalne. Włączamy pH-metr. No jest wyraźny spadek, tam o ile pamiętam było 7,80, tu jest 6,20. Czyli 6,2 pH z korekcją temperatury. Teraz mierzymy sobie baling. A tak dokładnie, wiem, że już mnie korygujecie. Mierzymy briksy. W miarę suche, zadbane. A tu co? Woda była. A, bo ja tu wodę wlałem, żeby nie było syfów. Zaciągam. O, żeby to miało ręce i nogi. Pozbywam się farfocli. Nie, kolor jest, powiem wam, ok. Przestraszyłem się, że za ciemno, ale taka typowa szlenkera. Muszę wyjść na zewnątrz, widzę, bo to nie ma. Na białym tle może. Kurczę. O. 8 briksów, 8 i 8 z hakiem briksów. Tak to mniej więcej wychodzi. Jeszcze raz sobie pomierzę. Przetrę sprzęt. Robimy coś na zasadzie mashoutu w tej chwili. Czyli podgrzewam ten worek ze słodami. No wybaczcie, muszę wyjść. Ten pomiar chciałbym, żeby był w miarę dokładny. No nie, nie chcę być inaczej. 8,5 Brixa. Także sobie to zapamiętam. 8,5 Brixa. No zaraz zrobimy inne pomiary. Zostały nam 4 minuty. Nie będę Wam przedłużał, myślę, że po prostu połączymy się za 4 minuty. Także do zobaczenia.